Witajcie, chciałam dzisiaj wypromować. Pierwszy raz robię promo gościa, który ma tutaj ten nick gry.pl. Zachęcam do zasubskrybowania jego kanału, oczywiście ja subskrybuję. Ma 498, a ja się postaram jeszcze z innych kanałów również mu pomóc. I jeszcze jedna rzecz. Ma tutaj oczywiście nick. Wpisujemy sobie, klikamy na górę i mamy jego nick tutaj u góry. Także zapraszam, abyśmy go również obserwowali i oczywiście jeżeli chodzi o film, to wpiszcie sobie tutaj, bo ja robię na telefonie, ja nigdy nie promowałam z telefonu, to jest pierwsze moje promo. Także wystarczy, że wpiszecie i zobaczycie takiego traktora tutaj. To powinniście znaleźć i wiedzieć, kto to jest. Także no zachęcam do zasubskrybowania.